Ważna wiadomość dla wszystkich fanów szczecińskiej koszykówki. Zespoły A Z S Radex Szczecin i Wilki Morskie mają połączyć siły. Według dyrektora sportu w szczecińskim magistracie jedna duża drużyna może osiągnąć więcej niż dwa kluby rywalizujące ze sobą.
Chcieliśmy zbudować koszykówkę taką, która, mam nadzieję, już w przyszłym sezonie pozwoli wiązać nadzieję z awansem do ekstraklasy, wiązać nadzieję z silną szczecińską koszykówką w przyszłych latach.
Trenerzy obu drużyn podkreślają, że teraz rozgrywki będą toczone tak jak do tej pory, ponieważ połączenie drużyn nastąpi najszybciej za rok. Decyzja została podjęta również ze względu na finanse, które będą przeznaczane na jedną drużynę. Trener Wilków Morskich również uważa, że pomysł połączenia drużyn jest bardzo trafiony.
Bardzo chcemy awansować już w tym roku. Nie ukrywam. Nie jest to łatwe, to jest nowy twór. Pomimo że już kilka miesięcy ze sobą gramy, to jednak, jednak to, to nie jest czas, który powoduje, że zespół już jest taki, który powinien pewnie, pewnie awansować do Ekstraligi.
Według trenera Radexu to bardzo dobre rozwiązanie dla koszykówki męskiej. Podczas konferencji zastanawiano się, czy dojdzie do połączenia środowisk kibiców, ponieważ trenerom zależy na tym, aby nowa połączona drużyna miała swoich stałych fanów, tak jak obydwie do tej pory.
Mamy wyznaczone cele, które żeśmy sobie wyznaczyli na początku rozgrywek i te cele chcemy osiągnąć, zarówno Wilki Morskie, jak i nasza drużyna. I dopiero wtedy będziemy wiedzieli, gdzie, w jakim miejscu jesteśmy.
Na spotkaniu wiele pytań pozostało bez odpowiedzi, na przykład to, jaką nazwę będzie nosił nowy podmiot oraz to, jaki będzie nowy skład i co z młodymi zawodnikami, bo wiadomo, że teraz mieli szansę na to, aby się rozwijać, a w nowej drużynie skład będą tworzyć najlepsi, tak aby dostać się do ekstraklasy.